Forner wyzwala z pewnych utartych ścieżek, powoduje, że projektowanie na nowo staje się przygodą. Mateusz Wróblewski, projektant, nauczyciel akademicki, zajmuje się projektowaniem mebli, projektowaniem przestrzeni ekspozycyjnych, wnętrz. Forner da się lubić z wielu względów. To jest taka już w moim przypadku emocjonalna więź z produktami Fornera, które po prostu spełniają te najważniejsze potrzeby, to znaczy produkt z duszą, produkt, który wyzwala z jakichś stereotypów, produkt, który jest dostępny, produkt, którego się po prostu nie należy, nie trzeba się go wstydzić w momencie, kiedy przedstawia się go wizerunkowo jakiemukolwiek klientowi. To są takie niesamowicie ważne sprawy dla projektanta.